Witam Państwa we wtorek dwudziestego dziewiątego marca. Zapraszam na komentarz wideo, w którym standardowo omówię, omówię WIG dwadzieścia, DAX, S and P pięćset i czerwcową serię kontraktów według technik Fibonacciego. Przed swoim urlopem, jeśli chodzi o nasz rodzimy benchmark, eksponowałem między innymi strefę tysiąc dziewięćset trzydzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści. Ona po przełamaniu pełniła przez moment rolę zapory popytowej, w zasadzie taką rolę nadal pełni, choć w czwartek doszło do jej naruszenia. No jak wynika z załączonego wykresu, niemalże indeks przetestował pierwszą strefę wsparcia wytyczoną na bazie bieżącego impulsu wzrostowego, czyli węzeł tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset trzy. W pobliżu tej strefy przebiega dolna linia kanału, więc w moim odczuciu to jest no, stosunkowo istotna krótkoterminowa strefa wsparcia. Jeśli bykom nie udałoby się jej wybronić, to prawdopodobnie ruch korekcyjny no, wszedłby w swoją kolejną fazę, spadkowy ruch korekcyjny oczywiście, i nie można wykluczyć, że w takim przypadku indeks zameldowałby się w okolicy no, bardzo charakterystycznego wsparcia Fibonacciego tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześćdziesiąt dwa, wytyczonego na bazie dwóch kluczowych zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem. No ale musimy zauważyć, że gdyby ten spadkowy scenariusz zrealizował się na indeksie WIG dwadzieścia, to znaleźlibyśmy się już poniżej tej zielonej linii kanału, choć bezwzględnie oczekiwałbym na jakąś reakcję ze strony popytu właśnie tutaj w, w rejonie tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześćdziesiąt dwa. Brak taki, takiej reakcji to już zdecydowanie poważniejszy sygnał słabości, a konsekwencje z tym związane to możliwość kontynuacji tendencji spadkowej. Na razie z racji utrzymywania się indeksu tutaj w okolicy węzła tysiąc dziewięćset trzydzieści czterdzieści przewagę według mnie zachowuje obóz, obóz byków, ale o kolejnym takim wiarygodnym sygnale moglibyśmy mówić w momencie pokonania średnioterminowej strefy oporu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dwa tysiące cztery. Również przed moim urlopem ta strefa przewijała się w opracowaniach, to bowiem bardzo charakterystyczny z kolei opór techniczny, w sensie konstrukcyjnym podobny do wsparcia tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześćdziesiąt dwa.
No i teraz jeśli chodzi jeszcze o możliwość rozwinięcia się ruchu korekcyjnego, to warto spojrzeć na kontrakty i taki potencjalny oczywiście na razie układ A, B, C i D. Z tym, że to D wypada poniżej wybronionej w czwartek strefy tysiąc dziewięćset jedenaście tysiąc dziewięćset szesnaście. Ta strefa to intradayowa zapora popytowa Fibonacciego posiadająca dodatkowe wzmocnienie w postaci zielonej median line i dolnej linii kanału, kolor niebieski. Zadziałała dość precyzyjnie właśnie w miniony czwartek. No i jak widzimy, kontrakty powróciły w okolice poprzedniego maksimum cenowego, no ale przed kupującymi ważne wyzwanie w postaci strefy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Wspominałem wielokrotnie o tym przedziale w opracowaniach, w swoich komentarzach porannych i wydaje się, że w tej chwili należałoby poczekać na uwiarygodnienie całego ruchu, to już tak w kontekście nawet średnioterminowego spojrzenia na rynek w postaci negacji strefy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt dwa, bowiem wówczas moglibyśmy mówić o relatywnie silnym kolejnym sygnale technicznym zapowiadającym kontynuację ruchu wzrostowego. Na ten scenariusz alternatywny to możliwość ukształtowania się w tej chwili formacji A B C D, no ale to wiązałoby się z koniecznością przynajmniej krótkotrwałego naruszenia strefy tysiąc dziewięćset jedenaście tysiąc dziewięćset szesnaście. Wydaje się, że no, w takim przypadku należało, należałoby po prostu zwrócić baczną uwagę na węzeł tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Spodziewałbym się tutaj wzrostu aktywności popytu. No a jeśli niedźwiedziom udałoby się doprowadzić do negacji tej strefy, moglibyśmy wówczas mówić o stosunkowo silnym sygnale technicznym, bowiem w takim przypadku no, też należałoby wykres analizować pod kątem negacji wspomnianego, na razie hipotetycznego układu harmonicznego A, B, C i D. Dość ciekawa sytuacja techniczna, choć w tym momencie przewagę nadal zachowuje obóz byków. Indeks DAX, tutaj niewiele się zmieniło. Można powiedzieć, że w grze pozostają cały czas te same strefy cenowe Fibonacciego. Duże problemy z pokonaniem, jak Państwo widzicie, oporu dziesięć tysięcy trzydzieści trzy, dziesięć tysięcy osiemdziesiąt trzy, wielokrotne próby, no ale na razie nie udaje się wyprowadzić indeksu ponad ten właśnie opór techniczny. Z kolei dzisiaj przybliżamy się, doszło już właściwie do kolejnego testu strefy dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści trzy, dziewięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt. Dla mnie większe znaczenie posiada jednak węzeł dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt, dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem i dopiero negacja tej właśnie zapory popytowej to no, potencjalnie większe problemy dla byków, możliwość rozwinięcia się spadkowego ruchu korekcyjnego. Indeks S and P cały czas pozostajemy tutaj w skali tygodniowej. Bardzo precyzyjnie, można powiedzieć, zadziałała strefa tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt siedem w kontekście preferowanego przeze mnie scenariusza, bowiem po przełamaniu tej zapory indeks rzeczywiście znalazł się w okolicy zniesienia siedemdziesiąt osiem i sześć i górnej spadkowej linii kanału. To lokalny opór techniczny, tym średnioterminowym czy nawet długoterminowym węzłem podażowym pozostaje cały czas szeroki bardzo korytarz cenowy dwa tysiące sto jedenaście do dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć, a pierwszy negatywny sygnał to pokonanie wsparcia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące dwa. To nowa strefa wytyczona jedynie na bazie bieżącego ruchu wzrostowego, ale tutaj wypadają aż trzy istotne według mnie bardzo zniesienia wewnętrzne, więc w kontekście indeksu S and P w pierwszej kolejności należałoby w dalszym ciągu zwracać uwagę właśnie na wymienione wsparcie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące dwa i zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć wraz z tą górną linią kanału. To jest bowiem najbliższy opór techniczny. Dziękuję bardzo.